Mariusz Wawrów, z dziesiątką Emil Nowakowski, z jedenastką Jarosław Helwig. Spotkanie Chrobry Pogoń Oleśnica sędziują. Sędzią głównym jest pan Jacek Pocięgiel.
Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na drugą połowę meczu 27. kolejki spotkań o Mistrzostwo drugiej ligi w piłce nożnej pomiędzy Chrobrym Głogów a Pogonią Oleśnica. Drużyna Chrobrego przystąpiła do gry w składzie w bramce Jędrzej Kędziora, w obronie Jerzy Macha i Krzysztof Wewiór, w pomocy Andrzej Przybyłowski, Adam Małucki, wysunięty obrońca, Dariusz Błaszczyk, Bogdan Sokołowski, Dariusz Tata i Mariusz Wawrów, Emil Nowakowski i Jarosław Helwig. Głogów występuje w tym spotkaniu w strojach biało-żółtych. I Krzysztof Wewiór, proszę Państwa, Krzysztof Wewiór w drugiej minucie drugiej połowy strzela bramkę i wynik 1-0 dla Chrobrego. 1-0, Krzysztof Wewiór Głogowianie, ustawia piłkę Mariusz Wawrów. On będzie egzekutorem czwartego rzutu rożnego w wykonaniu Chrobrego. Piłka kąśliwie puszczona i pięknie uderzona przez Jarka Helwika, tylko niestety obok bramki. Waldemar Michalec, proszę Państwa, dostał tą żółtą kartkę, przepraszam, więc nie trzynastka, tylko trójka. Dalekie dośrodkowanie. I proszę Państwa, piłka spadła pod nogi Adama Małuckiego. On się tego zupełnie nie spodziewał. Wewiór przy piłce. Teraz kolejny raz Błaszczyk i Tataj po krótkim rogu. Pięknie strzelił. Spotkania, a jego miejsce zajął Paweł Woźniak. Paweł Woźniak to zawodnik młody, junior, członek kadry narodowej. Ale proszę Państwa, Emil Nowakowski padając. Emil Nowakowski padając posłał piłkę nad poprzeczką bramki Tomasza Idziorka. Właśnie tą drugą połowę w całości będziemy starać się Państwu pokazywać. Trzech zawodników, czterech! Proszę Państwa, czy zauważy? Tak, zauważył Tataja. Ten, o którym mówiłem, młody zawodnik z Andrzejem Przybyłowskim. Pięknie! Paweł Woźniak, proszę Państwa. Oj! Paweł Woźniak spalił się, proszę Państwa, ale to młody zawodnik. Jego jeszcze mogą ponosić emocje. Obsłużył podaniem. Oj, jak niedobrze, proszę Państwa. Nie można prokurować takich sytuacji. Trzeba... No i pięknie Jędrzej Kędziora, ale jak można zaspać tak w obronie? Głogowianie dopuszczają takiej sytuacji, w której przechodzą zawodnicy. Zatrzymany przez Adama Małuckiego, chyba nieczysto. I proszę Państwa, Paweł Woźniak i Adam Małucki razem. Razem. Adam Małucki. Co zrobił Adam Małucki? Czego nie depnął? Przecież mógł na czystą pozycję podać jeszcze do Wawrowa i byłoby 2-0. Na koniec tego meczu. 1-0 wygrała drużyna głogowska. Cieszą się kibice, cieszą się zawodnicy, cieszy się trener Andrzej Król.
Kolejna jakaś batalia, wojna natomiast jeszcze trwa. My wszystko będziemy robili, żeby w tej drugiej lidze się utrzymać. No nie wiem, to dzisiejsze spotkanie no faktycznie było takie dosyć dziwne, bo tych sytuacji było multum, bo gdyby nawet policzyć czyste sytuacje, 1-1 z bramkarzem, notabene na pewno wyróżniłbym bramkarza Pomimo, że tam dwa razy skiksował, ale rzeczywiście silny punkt zespołu.
Tomasza Jeziorka, bramkarza Pogoni.
Tak, tak, zdecydowanie. No to mówię, no musimy wykorzystać chociaż z tych sześciu sytuacji co najmniej dwie. Stało się tak szczęśliwie w ostatnich minutach, żeśmy mogli stracić bramkę jeszcze też. No jak frajerzy się zachowali w polu karnym, nie wiem, no anemia spowodowała, że tylko dzięki refleksowi z kolei naszego bramkarza Jędrzeja, no, mamy te cenne dwa punkty, jak bardzo cenne. Ja obawiałem się, szczerze mówiąc, tego meczu, bo nóż na gardle, za przeproszeniem, przed meczem, że trzeba wygrać, paraliż zupełny. No, dla mnie dzisiaj to, co w pierwszej połowie grali napastnicy, to jest przehistoria. No. Jarek zresztą cały mecz grał bardzo słabo i nie wiem, co się dzieje, dlaczego tak się dzieje. Na treningach zupełnie inaczej się zachowuje niż tutaj w trakcie meczu. No ale jestem zadowolony no, przede wszystkim z wyniku, z nikłego, ze zwycięstwa. Nie z wyniku, tylko ze zwycięstwa.
Panie Andrzeju, jeżeli można dwa słowa jeszcze komentarza do występu Pawła Woźniaka. On wszedł, wprowadził sporo ożywienia, miał dwie sytuacje, z których no, mogły paść bramki.
No coraz częściej no, wrócił w tej chwili chłopak dopiero z turnieju. Może być troszeczkę podmęczony. No ja liczę cały czas na niego. 16 lat, 17 w tym roku. No, oby się w dalszym ciągu rozwijał. Potrzeba mu trochę jeszcze masy. Jeżeli będzie wykorzystywał swoje możliwości, które ma duże, naprawdę ma duże możliwości, nie widzę przeszkód, żeby zadomowił się w zespole.
Młodość i niedoświadczenie chyba spowodowały to, że nie strzelił bramki, będąc sam na sam z bramkarzem gości.
No zgadza się, no ale <laughs> mógł, dwa rozwiązania mogły być, bo mógł zagrać piłkę, zdecydował się na strzał, no powtarzam, tu bramkarz zachował się też bardzo dobrze, wyciągnął piłkę taką. Moim zdaniem jeszcze, gdyby posiadał trochę większą szybkość, prawdopodobnie byłby jeszcze bliżej bramki, wtedy byłby w korzystniejszej sytuacji, bo tak już był odpychany.
Jego udziałem w Oleśnicy ma jeszcze przynajmniej tak tego samego typu zaległości w meczu ze Stilonem i jeszcze z następnym przeciwnikiem. Czy to jest dobry omen?
Nie wypominajmy Wewiórowi, bo jest podstawowym zawodnikiem obrony i myślę, że jednym z lepszych w drużynie.
Niewątpliwie. Ale my mamy pamięć.
Proszę pana, akurat nie w Oleśnicy, nie Krzysiek Wiewiór.
Musimy mieć. No, nie będziemy, panie Andrzeju, akurat, bo było wyraźne zagranie, wyraźne podanie.
Proszę panów, jeszcze jedno pytanie. Jakie prognozy na najbliższe 7 spotkań?